Gorektyw przedstawia Grzegorz Gajek. Wampir. Pachniała perfumami. I potem. Przyjemnie nawet. Choć trochę go mdliło. Zresztą może to od wody? Tak, zdecydowanie za dużo. Ale co tam? Gdy jej krocze zbliżyło się do jego twarzy, zdało mu się, że wyczuwa też jeszcze jedną woń. Słono-wilgotny zapach podniecenia. Wyciągnął rękę, musnął krągły pośladek, niepewnie zaczepił palce o cienki sznurek majteczek. Dała mu po łapach. Możesz patrzeć, ale nie tykać, uśmiechnęła się. Nie. Skrzywiła. Odraza? Czy lubieżne? Lubieżne? Chwileczkę. Czyli nie chciała się z nim pieprzyć? Zaraz, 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 przecież to nie ta dziewczyna. Jakim cudem? Panie Severusie? Obejrzał się. Obok niego z półmroku wykwitła okrągła twarz z wąsem i skośnymi oczami. Znał tego faceta, tylko... Panie Severusie, chciałbym z panem porozmawiać. Jakim cudem znalazł się w klubie nocnym? Przecież jeszcze przed chwilą był w zwykłym barze. Wypił drinka. Przyuważył ładną lalkę przy ladzie. Przyglądała mu się z ukosa. Tak sądził. Wypił drugiego drinka. Zebrał się na odwagę, podszedł do niej. Uśmiechnął się. Spojrzała w górę. Siedziała na stołku barowym, ale i tak musiała zadzierać głowę, bo Severus był ogromny i brzydki, jak sto nieszczęść. Gdy się do niej uśmiechał, jej ładne usteczka wykrzywiły się wyraźnie w niechęci. Zeskoczyła ze stołka. Odeszła, jakby go tam wcale nie było. Żadnego przykro mi, gościu. Jestem umówiona. Nic. Severus popatrzył w lustro za barem. Zobaczył swoją pobrudzoną gębę bandziora, wysokie czoło przechodzące w zaczątki łysiny, znad której wyrastała kępa długich, splątanych kłaków. Potwór. Wampir.
Podwójna wódka, rzucił do barmana. Potem naturalną koleją rzeczy wylądował tutaj. A obok niego ten gość, ten Kitamura. Mały grubas wyciągnął do niego dłoń, jednym okiem filując na panienkę, która nadal czuła się zobligowana do prężenia krągłych kształtów. No tak, zapłaciłem za godzinę, przypomniał sobie Severus. W prywatnej kabinie. Jak tu wlazłeś? Zapytał, ignorując wiszącą w powietrzu rękę. Byliśmy umówieni. Tutaj? No, nie całkiem. Czego chcesz? Kitamura zmusił się, żeby oderwać wzrok od kształtnego, choć może odrobinkę zbyt bujnego ciała tancerki. Oblizał nerwowo wargi. Mam dla pana propozycję biznesową, oświadczył. Sprawa jest dość delikatnej natury. W grę wchodzą czynniki polityczne. Czułbym się bardziej komfortowo, gdybyśmy mogli porozmawiać gdzieś...
Czy ty nie widzisz, że jestem pijany?
Ryknął Severus. Tańcząca panienka zręcznie ukryła chichot, wykręcając się tyłkiem do obu mężczyzn. Kitamura poczerwieniał na twarzy. Wstał gwałtownie. Ma pan rację, powiedział. Zawahał się. Wyjął wizytówkę i położył ją na stojącym nieopodal stoliku obok kilku pustych kieliszków. Byłbym wdzięczny, gdyby zechciał pan zajść do mojego biura, kiedy... jutro. Severus poczekał, aż korpulentny facecik zniknie. Potem uniósł się ciężko. Znalazł płaszcz. Wcisnął dziewczynie napiwek, klepnął ją, bynajmniej niedelikatnie, w lewy pośladek, a następnie niechętnie zgarnął wizytówkę i wytoczył się z prywatnej kabiny. Na świeżym powietrzu poczuł się trochę lepiej. Mimo iż chwiał się na swoich długich nogach i szedł przed siebie krokiem wężowym, w głowie znów zaczęły mu kiełkować bardziej składne myśli. Tak, spotkał Kitamurę wcześniej. Facet mówił mu o jakiejś robocie, ale Severus nie chciał słuchać. To było zaraz po tym, jak ta pierwsza panienka... No, wtedy był wkurwiony. Umówili się na potem. Nie pamiętał gdzie. Chyba nie w tym klubie nocnym. Więc jakim cudem Kitamura go znalazł?
Marcin Podlewski. Samotnie. Samotnie płyniesz poprzez mrok, wsłuchany w serca swego tajemny zew. Nogi miał sztywne, palce piekły bólem. Nie mógł ich zgiąć i zdawało mu się, że trzasną jak lodowe sopelki. Całe jego ciało było zresztą z lodu, zimne, z trudem wyciskające oddech. A jednak, pomyślał, jestem już martwy. Koniec kroplówek i morfiny, koniec ognia wciskanego w żyły wprost do serca. Koniec wyschniętej skóry i twarzy chudego upiora. Czarna wskazówka wiszącego w hospicjum zegara zatrzyma się wreszcie. Wyczerpie się bateria, nadejdzie wszechobecna ciemność. Nie był wszakże sam. Gdzieś go ciągnięto. Ale po co? Czemu go taszczą, gdzieś męczą? Czy nie widzą, że umarł? Tu, tu, tu go weź. Zobaczą. Gówno tam zobaczą. Za nogi go i do przodu. Jak przez mgłę widział schylone nad nim sylwetki. Stanęli chyba i wyglądało na to, że się kłócą. Gdzie był? Próbował ruszyć głową, ale nie mógł. Było tu wszakże sklepienie. Szare i popękane, jakieś zarysy cegieł, gruzu, ułamane kawały kredy. Piwnica? Hangar na jakiejś budowie? Przymknął powieki. Nie chciał myśleć. Sprawdziłaś go chociaż? Głos niski, nieco chrypliwy. Odpowiedział mu drugi, też chrypiący, ale inaczej. Miło, wręcz seksownie. Dziewczyna jakaś? Faza terminalna. Było na tym, no, takim monitorze, ale go wyłączyli. Tam się wciska taki guzik na dużym pudle i wtedy się wyłącza. Ale nie wiem, co dalej. To nie była Amiga czy coś takiego, tylko zupełnie inny sprzęt.
Przestań tłumaczyć, i tak nie rozumiem. Na takim ekranie widziałaś, jak w kinie? Widziałam. I w dokumentacji takiej zwykłej, papierowej, pod F. Grzeczna dziewczynka. Dobra, bierz go. Zdecydował chrypiący. Świta zaraz. Złapali go znowu i zaczęli ciągnąć. Presa trzeba było wziąć, nie mnie. Nie narzekaj, już niedaleko. Niewygodnie mi leci przez ręce. Jesteś silna, dla ciebie to przecież jak piórko. Ruszaj się, madam, czeka. Już. Nie, czekaj, popatrz na niego, jakby usypiał. Umiera, a niech to. Nie miał kiedy. Dobra, robimy to tutaj. Pierwsza dawka na rozgrzewkę. Szybko, tnij! Przytknęli mu do ust coś miękkiego, pachnącego miętą i truskawkami. Nie wiedział jak, ale coś wtłaczało mu się do gardła. Lepkie, ciepłe i smakujące żelazem. Zacisnął szczęki. Płyn spływał po języku, rozgrzewał. Niesamowicie. Przez ciało przeszły mu dreszcze. Mój Boże, to było jak chemia. Wytrzymaj jeszcze, kochanie. To nie było do niego. Chrypiący głos pocieszał chyba ten drugi, milszy. Nie mogę już, Mak, boli mnie. Już odpływa, popatrz. To koniec. I rzeczywiście odpłynął. Artur Dzikowy Olchowy. Zrób to sam. Dźwięcznym barytonem lektor opisywał zmieniające się na ekranie krajobrazy. Niektórzy żyją w dżungli równikowej. Niektórzy ukrywają się w jaskiniach gór Kaukazu. Inni mieszkają tuż obok nas. Żadnego z nich nie chcielibyście spotkać. Niewidzialni przez całe lata szkolą się i trenują, aby stać się najlepszymi z najlepszych i podpalić świat. Dekapitacje, żywe bomby, porwania, handel narkotykami. Wszystkie chwyty są dozwolone, gdy walczysz za ideę. Wojownicy idei. Nowy cykl programów w każdy piątek.
Obraz był czarno-biały. Wychudzony chłopczyk na oko pięcioletni dłubał patykiem w pokrytej kożuchem brudnej piany kałuży. W tle chodzili obładowani kamieniami ludzie. Nagle jeden z nich upadł. Zaraz podbiegł do niego mężczyzna w mundurze i zaczął nieszczęśnika kopać po tułowiu, po głowie. Chłopiec na chwilę odwrócił wzrok, ale po chwili powrócił do zabawy. Są na świecie takie miejsca, o których nawet nam się nie śniło. Głos lektora był poważny i trochę smutny. Miejsca, w których ludzi traktuje się gorzej niż zwierzęta, w których każdy dzień jest walką o życie. Na ekranie chłopca zastąpił obraz polowania na szczura, kobiet pchających wózek z kamieniami, drewnianych piętrowych prycz, blaszanych misek z kulką papki kukurydzianej, której wystarczyłoby na jeden kęs. Potem znów centralne miejsce zajął czarno-biały chłopiec. Tym razem z posiniaczoną i zakrwawioną twarzą. Zobacz codzienne życie więźniów za murami obozu śmierci w Korei Północnej. Obóz 22. W każdy wtorek. Czytał Błażej.